Jaką konstrukcję wybrać do paneli na gruncie?
Tutaj musimy wziąć pod uwagę przede wszystkim lokalizację naszej instalacji, aktualny rodzaj strefy śniegowej, wiatrowej. Następnym ważnym elementem jest rodzaj gruntu, na którym taką instalację montujemy. I tutaj ze względu na sposób montażu wyróżniamy kilka rodzajów takiej konstrukcji. Konstrukcje wbijane, konstrukcje wkręcane w grunt, konstrukcje zalewane betonem i konstrukcje kotwione. W przypadku gruntu o dobrej nośności używamy konstrukcji wbijanych w ziemię za pomocą kafarów lub wkręcanych za pomocą dedykowanych urządzeń lub ręcznie. W przypadku, gdy mamy do czynienia z gruntem o słabej nośności, używamy konstrukcji zalewanych betonem lub kotwionych do betonu. I tutaj następnie powyższe konstrukcje możemy podzielić na następne jakby dwa rodzaje, czyli konstrukcje jednopodporowe i konstrukcje dwupodporowe, które są wykonane z różnych materiałów. Mamy do dyspozycji stal, aluminium i teraz y, większą stabilność mają oczywiście konstrukcje na dwóch podporach. Dodatkowo możemy jeszcze wyróżnić konstrukcje dedykowane do różnych rodzajów modułów, na przykład modułów dwustronnych bifacial, które są troszkę inaczej zbudowane. W przypadku konstrukcji dedykowanych do modułów dwustronnych bifacial ważną rzeczą jest, aby belki podporowe nie zasłaniały tych modułów od tyłu, ponieważ cały efekt, który chcieliśmy osiągnąć generacją energii z tylnej strony modułu, zostanie zatracony.